W tkaninie naszego współczesnego społeczeństwa, gdzie narracja miłości i pełni często splata się z obrazem dwojga ludzi, obraz kobiety, która świadomie wybiera lub znajduje się na ścieżce samotnego życia, bywa otoczony mgiełką litości, a nawet subtelnego osądu. Społeczne podszepty, głęboko zakorzenione w kulturowych oczekiwaniach, mogą sugerować, że samotność jest synonimem braku, porażki czy niedoskonałości. Ta powszechna, lecz często nieświadoma narracja skłania wiele kobiet do ukrywania tego aspektu swojej egzystencji, a nawet do kwestionowania własnej wartości w obliczu zewnętrznych standardów. Lecz czy ten powierzchowny obraz jest w stanie uchwycić prawdziwą esencję jej istnienia? Czy jest w stanie dostrzec ukryte piękno, które rozkwita w ciszy jej własnego, niepodzielnego świata? Carl Jung, wielki odkrywca niezbadanych głębin ludzkiej psychiki, zaprasza nas do odważnego spojrzenia poza tę cienką warstwę społecznych przekonań. Pokazuje nam, że w tej samej ciszy, w tym samym spokojnym azylu, który kobieta tworzy dla siebie, gdzie jest sama ze swoimi myślami, snami i pragnieniami, dzieje się coś o wiele bardziej znaczącego. Coś o potężnej, transformującej sile, co wykracza poza wszelkie powszechne definicje. Wyobraź sobie ciepłe, złote światło słońca, które powoli wlewa się przez okno twojego salonu, malując wzory na podłodze. Poczuj delikatny, uspokajający zapach ulubionej herbaty, która paruje w twoich dłoniach, obiecując chwilę ukojenia. Poczuj miękkość ulubionego koca, który otula cię w tej chwili spokoju. To spokój poranka, który nie zna pośpiechu, gdzie nie ma niczyich oczekiwań, ani zewnętrznych zobowiązań. W tych świętych momentach, kiedy zewnętrzny hałas cichnie, a myśli stają się klarowniejsze, rodzi się nowa forma obecności. Nie obecności drugiego człowieka, ale obecności dla samej siebie, pełnej, niepodzielonej obecności. W tej filmowej podróży w głąb jungowskiej psychiki odkryjemy niewidzialną, lecz niepodważalną siłę kobiety, która świadomie lub nieświadomie żyje sama. Zrozumiemy, jak ta głęboko zakorzeniona moc, budowana w przestrzeni nienaruszonej indywidualności, nie tylko intryguje, ale często wręcz onieśmiela otoczenie. Szczególnie świat, który od wieków przyzwyczajony był do innej, bardziej tradycyjnej dynamiki kobiecej egzystencji. Przygotuj się na podróż do najintymniejszych zakamarków twojej duszy, gdzie samotność przestaje być postrzegana jako pusta przestrzeń, a staje się bramą do najprawdziwszej ciebie, bramą do odkrycia twojej niezależnej, świetlistej esencji. Teraz zagłębimy się w pierwszy z naszych głównych tematów, który nazwiemy Cadinho indywiduacji, odkrywaniem jaźni w zewnętrznej pustce.
Wyobraź sobie to zmysłowe doświadczenie. Wczesny poranek. Powietrze w twoim domu jest jeszcze chłodne, ale światło słońca, powoli wdzierające się przez okno, delikatnie muska firanki, tworząc efemeryczne wzory na ścianach. Panuje cisza, tak głęboka i wszechogarniająca, że niemalże ją słyszysz. Słychać jedynie cichy szum własnej krwi w uszach, delikatny oddech, a może ledwie słyszalny szelest liści za oknem. Nie ma pośpiechu, który zazwyczaj pędzi niczym nieposkromiony nurt. Nie ma listy zadań do wykonania dla innych, żadnych oczekiwań, ani próśb kierowanych w twoją stronę, które musiałabyś spełnić, zanim nadejdzie czas dla ciebie. Filiżanka twojej ulubionej, aromatycznej herbaty paruje w dłoniach, a jej ciepło rozlewa się po całym ciele, przynosząc ukojenie. Możesz poczuć miękkość ulubionego koca, który otula cię w tej chwili spokoju. Właśnie w tej chwili, bez szumu świata zewnętrznego, bez konieczności odgrywania jakiejkolwiek roli, którą narzuca ci społeczeństwo czy relacje, twój własny oddech staje się głębszy, a ty po raz pierwszy od bardzo, bardzo dawna słyszysz siebie, swój własny głos, który często bywał zagłuszany, swoje najbardziej skryte pragnienia, delikatne szeptanie twojej prawdziwej istoty. Może to być nagłe zrozumienie dawno skrywanego pragnienia, prostej prawdy o sobie, która wcześniej była niewidoczna w zgiełku codzienności. Carl Jung z niezrównaną wnikliwością nazwał ten proces indywiduacją. To nieustanna i niezwykle osobista ścieżka, która prowadzi do stania się kompletną i integralną istotą ludzką. To podróż ku odkryciu, zrozumieniu i scaleniu wszystkich, nawet najbardziej sprzecznych aspektów naszej psychiki, tych świadomych i tych głęboko ukrytych w nieświadomości. Jest to proces, który wykracza daleko poza maskę, którą prezentujemy światu, naszą personę, czyli zewnętrzną fasadę, którą tworzymy, by sprostać społecznym oczekiwaniom. Indywiduacja to dążenie do bycia sobą w najbardziej autentycznym i pełnym tego słowa znaczeniu. Ten proces, ten wewnętrzny alchemiczny eksperyment wymaga przestrzeni, wymaga ciszy, która nie jest pustką, lecz gęstą obecnością. Wymaga czasu spędzonego w samotności, z dala od zewnętrznych bodźców, od projekcji innych ludzi i od nieustannej potrzeby dopasowywania się, by zyskać akceptację. Właśnie w tym odosobnieniu, w tym, co z zewnątrz może wydawać się pustką, Odosobnieniem, które bywa błędnie interpretowane jako brak, kobieta znajduje najbardziej żyzny grunt. To jest jej osobiste laboratorium, jej święta przestrzeń, w której może w pełni wybrzmieć głos jej jaźni, jej prawdziwego self, centrum jej totalności, kompasu, który wskazuje drogę do jej przeznaczenia. Nie ma nikogo, kto mógłby przysłonić ten szept, kto mógłby narzucić swoją wizję, kto mógłby zakłócić ten wewnętrzny dialog. Nie ma lustra, w którym musiałaby się przeglądać, by zyskać zewnętrzne potwierdzenie swojej wartości. Jest tylko ona i jej własne, autentyczne wnętrze, w którym rodzi się nowa, głęboka świadomość. W tej przestrzeni ciszy, w której zanika wszelki zewnętrzny szum, a wewnętrzny świat nabiera ostrości, rodzi się głębokie i niezwykle uzdrawiające poczucie. To poczucie przynależności do samej siebie, niczym kotwica wrzucona w spokojne wody własnej duszy. Poczucie bycia własnym, bezpiecznym portem, własnym domem, niezależnym od burz i wiatrów zewnętrznego świata, od opinii, oczekiwań czy ról narzucanych przez innych. To poczucie samowystarczalności emocjonalnej i duchowej. A jednak, jakże często społeczeństwo, kierowane nieświadomymi lękami i utrwalonymi wzorcami, podsuwa nam inną narrację, narrację opresji, by zawsze być z kimś, by znaleźć drugą połówkę, by nie być samą. Utrwalona jest idea, że samotna kobieta to kobieta niekompletna, czekająca na dopełnienie, a wręcz symbolizująca porażkę w konwencjonalnym rozumieniu szczęścia. Ta powszechna narracja, głęboko internalizowana, zmusza wiele kobiet do nieustannej pogoni za relacjami, do rozpaczliwego próbienia wypełnić pustkę, która w istocie jest najświętszą przestrzenią, przestrzenią do osobistego rozwoju, portalem do jej najgłębszej, ukrytej prawdy. Właśnie w tym kontraście między społecznym osądem a wewnętrzną rzeczywistością objawia się prawdziwa wartość tej ścieżki. Z tego miejsca głębokiego spotkania z self w ciszy samotności rodzi się siła, siła niezależności, pewności siebie, samopoznania, która wcześniej była często szukana na zewnątrz, w relacjach, w akceptacji innych. Rodzi się siła, która pozwala kobiecie stać się samodzielną, integrując w sobie aspekty, które tradycyjnie przypisywano innemu pierwiastkowi, innemu biegunowi. Przechodzimy teraz do zgłębiania pojęcia animusa. Nazwijmy to integrowanie animusa, architektura samodzielnej kobiety. Wyobraź sobie ją w dynamicznym kadrze, samotnie dokonującą poważnej naprawy w domu, z kluczem francuskim pewnie w dłoni, zdeterminowana i skupiona na każdym ruchu.
Poczuj zapach metalu i starych narzędzi, cichy zgrzyt śrub. Nie szuka pomocy, nie czeka na nikogo. Albo siedzącą przy biurku przed otwartym laptopem, z chłodną, pewną miną, podejmującą kluczową, zmieniającą życie decyzję dotyczącą swojej kariery. Być może o zmianie branży, otwarciu własnej firmy czy wyjeździe za granicę. Możesz niemal usłyszeć kliknięcie klawiatury, symbolizujące jej zdecydowanie. A może to jest obraz kobiety, która podróżuje sama do nieznanego, egzotycznego kraju, z plecakiem na ramionach, z każdym krokiem pewna, że poradzi sobie z każdą przeszkodą, z każdą nieprzewidzianą sytuacją. W jej ruchach, w jej spojrzeniu, spokojnym, lecz przenikliwym, w jej sposobie bycia jest pewność, która jest niemal namacalna. To pewność, która mówi: jestem w stanie, dam radę, to ja kieruję swoim życiem. Carl Jung wprowadził pojęcie animusa jako nieświadomego pierwiastka męskiego, wewnętrznej postaci, która zamieszkuje psychikę kobiecą. To archetyp symbolizujący szereg cech tradycyjnie kojarzonych z męskością: logiczne myślenie, racjonalność, asertywność, strukturalne podejście do życia, zdolność do analizy, odwagę, zdolność do działania, do urzeczywistniania planów w świecie zewnętrznym oraz poczucie sprawczości. W społeczeństwie, gdzie przez wieki tradycyjne role często przypisywały te cechy wyłącznie mężczyznom, kobieta żyjąca w relacji partnerskiej może nie mieć potrzeby, a czasem nawet świadomej przestrzeni, by w pełni rozwijać i integrować swój własny animus. Może nieświadomie projektować te cechy na partnera, oczekując, że to on będzie tym, który decyduje, tym, który działa, tym, który zapewnia bezpieczeństwo i stabilność. W ten sposób jej własny animus pozostaje w cieniu, nie w pełni rozwinięty, a jej potencjał do samodzielnego działania uśpiony. Ale dla kobiety, która żyje sama, sytuacja jest diametralnie inna. Jest ona w najbardziej wzmacniającym i pozytywnym tego słowa znaczeniu zmuszona do samodzielnego stawienia czoła wszystkim wyzwaniom życia. Musi samodzielnie rozwiązywać problemy, od tych prozaicznych po te egzystencjalne. Musi samodzielnie podejmować decyzje, ponosząc za nie pełną odpowiedzialność. Musi dbać o swoje bezpieczeństwo finansowe, emocjonalne i fizyczne. To właśnie w tej codziennej samodzielności, bez zewnętrznego partnera, który mógłby wypełnić tę rolę, kobieta zaczyna aktywnie rozwijać i integrować swój animus w zdrowy sposób. Uczy się ufać własnemu osądowi, nawet gdy reszta świata wątpi, jak wtedy, gdy nagle wie, jak naprawić zepsuty sprzęt A G D, mimo że nigdy wcześniej tego nie robiła. Buduje własne wewnętrzne struktury, które ją wspierają. Uczy się być sprawcza w swoim życiu, aktywnie kształtując swoją rzeczywistość. Ta wewnętrzna integracja czyni ją samowystarczalną i kompletną w swoim działaniu w świecie, bez konieczności szukania zewnętrznego wsparcia w tych kluczowych obszarach. Ona staje się swoją własną tarczą i własnym mieczem, głębokim, ukrytym uczuciem, które rodzi się z tej integracji, jest niczym niezachwiana kompetencja i głęboka wewnętrzna samowystarczalność, która wypływa bezpośrednio z osobistego doświadczenia, pokonywania przeszkód i głębokiego zaufania do samej siebie. To poczucie dam radę, bo już tyle razy dawałam radę. W kontraście do tego, jakże często widzimy kobiety uwikłane w schematy zależności, oczekujące na to, że mężczyzna podejmie za nie decyzje praktyczne, zapewni im bezpieczeństwo czy rozwiąże problem, który nie jest dla kobiety. Ta powszechna dolegliwość to także poczucie bezradności w obliczu życiowych wyzwań, które nie są dzielone z partnerem, a także głęboko zakorzeniony lęk przed samotnym podjęciem ryzyka czy brakiem ochrony. Integracja animusa niweluje te zależności, uwalniając kobietę od zewnętrznych uwarunkowań. W miarę jak kobieta integruje swój animus, jej wewnętrzna architektura staje się coraz bardziej solidna, staje się autonomiczną siłą, kompletną w sobie. I to właśnie ta autonomia, ta kompletność w sobie często wywołuje złożoną, a czasem wręcz onieśmielającą, niezrozumiałą reakcję w świecie zewnętrznym, szczególnie w męskim świecie, który bywa zaskoczony jej niezależnością. Przejdźmy teraz do tego, dlaczego ta siła może onieśmielać. Zbadajmy to w kolejnym segmencie. Lustro i męski cień. Dlaczego jej siła onieśmiela? Wyobraź sobie scenę społeczną, która rozgrywa się tuż przed twoimi oczami. Kobieta zindywidualizowana i niezależna, emanująca wewnętrzną siłą i pewnością siebie, staje w centrum uwagi. Możesz niemal usłyszeć ton głosu, w którym padają pochwały, komplementy, w których jednak pobrzmiewa nuta niezrozumienia, może nawet lekka ironia. Rozmowa często niemal natychmiast zbacza na temat jej braku partnera, a niezręczne, bagatelizujące żarty próbują umniejszyć jej sukcesy lub sprowadzić jej niezależność do kwestii nieudanej relacji. Możesz poczuć ciężar tych spojrzeń, które próbują ją zdefiniować przez pryzmat jej statusu związku.
Możesz dostrzec mężczyznę, który, konfrontowany z jej pełnią, cofa się, wycofuje, staje się defensywny, jakby uderzył w niewidzialną ścianę. Lub wręcz przeciwnie, próbuje zminimalizować jej siłę nieproszonymi radami, paternalistycznymi komentarzami, czy próbą zdominowania rozmowy, czując potrzebę bycia tym ważniejszym. Jungowskie pojęcie animy męskiej, nieświadomego pierwiastka kobiecego, wewnętrznej postaci, która zamieszkuje psychikę mężczyzny, jest absolutnie kluczowe do zrozumienia tej złożonej dynamiki. Anima reprezentuje emocjonalność, intuicję, zdolność do empatii, pasywność i potrzebę relacji, często będąc lustrem dla nieintegrowanych części męskiej psychiki. Wielu mężczyzn, którzy nie zintegrowali swojej własnej animy w zdrowy i świadomy sposób, ma tendencję do projektowania jej na kobiety w swoim otoczeniu. Szukają w nich odbicia swoich własnych, nieświadomych aspektów kobiecych, swojej wrażliwości, swojej intuicji, swojej potrzeby bliskości. Często oczekują, że kobieta będzie uzupełnieniem dla ich własnych braków emocjonalnych czy intuicyjnych, naczyniem, które ma pomieścić ich nieuświadomione potrzeby. Kobieta, która żyje sama, która jest silna, zintegrowana i kompletna w sobie, staje się dla nich potężnym lustrem. Ona nie oferuje podatnego gruntu dla tych projekcji. Ona nie pasuje do roli pasywnego uzupełnienia czy odbiorcy, który wypełnia ich wewnętrzną pustkę. Ona jest pełnią, jest samodzielną galaktyką. Jej integralność, jej niezależność, jej zdolność do samodzielnego bycia nie daje przestrzeni dla męskich projekcji. To tak jakby jej obecność zmuszała mężczyznę do spojrzenia w swoje własne, wewnętrzne lustro, a nie w odbicie w niej. Zmusza go do skonfrontowania się z własnym, niedojrzałym animusem, tym aspektem męskiej psychiki, który opiera się na zewnętrznej dominacji, na potrzebie bycia niezbędnym czy ochronnym. Kiedy kobieta udowadnia, że jest w pełni zdolna do samodzielnego życia, ten niedojrzały animus może poczuć się zagrożony, pozbawiony swojego tradycyjnego roli, swojej funkcji. Mężczyzna może poczuć się niepotrzebny, a jego męskość, tak jak ją rozumiał w kontekście tradycyjnych ról, zagrożona. W ten sposób kobieta autonomiczna staje się lustrem dla męskich niepewności, dla głęboko ukrytego cienia męskości zbiorowej, która wciąż dąży do walidacji poprzez kontrolę lub posiadanie kobiecego pierwiastka, zamiast poprzez rozwój własnej wewnętrznej pełni. Jeśli on nie potrafi odnaleźć potwierdzenia dla siebie w kobiecie, partnerce, która go potrzebuje i komplementuje, co to mówi o nim?
Ten dyskomfort może objawiać się jako niechęć, zazdrość, próba umniejszenia jej wartości, ignorowanie jej osiągnięć, czy nawet aktywne odrzucenie. Dla mężczyzny konfrontacja z taką kobietą może być zarówno wyzwaniem, jak i nieświadomym zaproszeniem. Zaproszeniem do jego własnej indywiduacji, do spojrzenia na swoje niezintegrowane aspekty i do poszukiwania pełni w sobie, zamiast oczekiwać jej od zewnętrznego obiektu. Nawet jeśli początkowo objawia się to jako onieśmielenie czy opór, ostatecznie ta interakcja może stać się katalizatorem jego własnego wewnętrznego wzrostu, jeśli tylko będzie gotów ją przyjąć. Ukrytym, często mylącym i głęboko bolesnym uczuciem, które towarzyszy kobiecie w takich sytuacjach, jest subtelna, lecz przenikająca świadomość bycia źle interpretowaną, umniejszaną, a nawet karaną za swoją własną integralność i niezależność. Jest to ból bycia inną w świecie, który oczekuje konformizmu, a jej pełnia jest wyzwaniem dla status quo. W kontraście do tego, jakże wiele kobiet doświadcza dysfunkcyjnych dynamik władzy w związkach, gdzie czują presję, by zmniejszyć swoje światło, by nie przestraszyć partnera, by dopasować się do jego oczekiwań, tracąc przy tym kawałek siebie. Często czują frustrację z powodu bycia postrzeganą jako zbyt dużo, zbyt intensywna, zbyt silna, co prowadzi do wewnętrznego konfliktu, poczucia osamotnienia, a nawet wypalenia, nawet będąc w związku. To właśnie ta różnica ujawnia, jak cenna jest samodzielność w procesie indywiduacji. Ale to zewnętrzne onieśmielenie, to niezrozumienie i nieświadome reakcje otoczenia to tylko jedna strona medalu. Prawdziwa głębia i ostateczna transformacja tkwią w zdolności kobiety, która żyje sama, do odważnego stawienia czoła duchowi swojej własnej duszy, do głębokiej introspekcji. Przejdźmy do ostatniego z naszych głównych tematów, koncentrującego się na cieniu. Podejdźmy teraz do segmentu pod tytułem Świadomość cienia i pełna całość. Wyobraź sobie ciemną, cichą noc. Może to być noc bezsenności, kiedy świat zewnętrzny milknie, a twoje myśli zaczynają wirować niczym liście niesione przez wiatr. Czujesz ciężar kołdry, chłód powietrza. Z głębi duszy, bez żadnego ostrzeżenia, nagle wyłania się uczucie. Być może jest to dotkliwa, dawno zapomniana wrażliwość, która przypomina o starych ranach. Czujesz jej gorący puls. A może to dawno stłumiony gniew, który pulsował pod powierzchnią twojego spokoju.
teraz domagając się uwagi, jakby wewnętrzny ogień szukał ujścia, albo wszechogarniający niepokój, którego źródła nie potrafisz od razu nazwać, a on ściska twoje gardło. Kobieta jest sama w swoim domu. Nie ma obok nikogo, kto mógłby ją rozpraszać rozmową, kto mógłby zagadać te trudne uczucia, kto mógłby zaoferować łatwe pocieszenie lub odwrócić uwagę. W tej głębokiej, wymuszonej, lecz błogosławionej samotności, w tym cichym, lecz nieuchronnie wymagającym konfrontacji z samym sobą, ona ma przestrzeń i odwagę, by usiąść z tymi uczuciami, bez osądzania siebie, bez prób stłumienia, bez unikania. Pozwala, by warstwy jej psychiki stopniowo się przed nią odkrywały, niczym starożytny zwój, ukazując ukryte prawdy o jej wnętrzu. Carl Jung nazywał ten zbiór nieświadomych aspektów naszej psychiki cieniem. Cień to wszystko, co nasza psychika, świadomie lub nieświadomie, tłumi, wypiera lub ukrywa, ponieważ jest to nieakceptowalne dla naszej persony, dla obrazu, który chcemy prezentować światu, dla naszego własnego wyidealizowanego obrazu siebie. Mogą to być zarówno aspekty, które powszechnie uważamy za negatywne: agresja, zazdrość, pycha, lęk, egoizm, jak i często niezrozumiane ukryte dary, dzika kreatywność, niezachwiana intuicja, potężna pasja, asertywność, które zostały stłumione, ponieważ nie pasowały do oczekiwań społecznych lub rodzinnych. Życie w samotności, bez nieustannej potrzeby bycia na pokaz, bez konieczności ciągłego odgrywania roli dla publiczności, tworzy unikalne środowisko, w którym cień może wyłonić się na powierzchnię znacznie łatwiej, bez zewnętrznych rozproszeń i oczekiwań, bez potrzeby ukrywania wrażliwości czy wad. Kobieta ma szansę na autentyczną konfrontację ze swoimi ciemnymi stronami. W ciszy i bez oceny z zewnątrz, te części siebie, które były odrzucane, piętnowane czy ignorowane, mogą zostać przyjęte, zrozumiane, a nawet zintegrowane. Ten proces konfrontacji i integracji cienia, zarówno jego destrukcyjnych aspektów, które raz uświadomione mogą zostać przetransformowane, jak i nierozpoznanych, ukrytych darów, które mogą wzbogacić jej życie jak nagły, nieoczekiwany impuls do stworzenia czegoś pięknego, choć nigdy nie uważała się za artystkę, prowadzi do głębokiej autentyczności, prowadzi do poczucia wewnętrznej pełni, kompletności, która rzadko jest osiągalna w warunkach nieustannej interakcji społecznej gdzie często brakuje czasu i przestrzeni na tak głęboką introspekcję. Akceptacja swojego cienia nie oznacza pobłażania słabościom czy usprawiedliwiania negatywnych zachowań, ale zrozumienie ich korzeni, przyjęcie ich jako części siebie, a przez to uwolnienie ich energii w bardziej świadomy i konstruktywny sposób, przekształcając ciemność w potencjał. Ukrytym, lecz wyzwalającym uczuciem, które płynie z tego procesu, jest radykalna wolność i surowa autentyczność, które rodzą się z bezwarunkowej, wszechogarniającej akceptacji samej siebie, ze wszystkimi jej światłami i wszystkimi jej cieniami. To jest prawdziwa wolność bycia sobą, bez maski, bez udawania, bez strachu. W kontraście do tego, jakże często kobiety dążą do nierealnego ideału perfekcji, żyjąc w ciągłym strachu przed krytyką, z wewnętrzną presją, by rzutować nieskazitelny wizerunek na świat. Ten ciągły wysiłek bycia idealną prowadzi do życia w ciągłym przebraniu, do chronicznego emocjonalnego wyczerpania, do wewnętrznego rozdarcia. Kiedy cień pozostaje niezintegrowany i nieuświadomiony, manifestuje się w sposób niekontrolowany, poprzez nagłe wybuchy gniewu, irracjonalne lęki, autodestrukcyjne wzorce, czy niezdolność do prawdziwej, głębokiej bliskości, ponieważ wstydzimy się ujawnić nasze ciemne strony. Samotność w tej perspektywie przestaje być czymś, czego należy unikać, a staje się bezpiecznym schronieniem i przestrzenią do leczenia tych najgłębszych ran. Przyjmując całą siebie, w pełni świadoma swoich aspektów świetlistych i cieniowych, kobieta, która żyje sama, nie tylko staje się integralna i kompletna, ale także dostraja się do najgłębszych strumieni istnienia. Wibruje na nowej, wyższej częstotliwości, naturalnie przyciągając do siebie doświadczenia i relacje, które odzwierciedlają jej nowo odnalezioną wewnętrzną pełnię. Drogie Wicki, to co społeczeństwo często nieświadomie nazywa samotnością kobiety, to w istocie portal do jej najgłębszej pełni, przestrzeń alchemicznej transformacji i święte miejsce samoodkrycia. Ta pozornie pusta przestrzeń, która bywa naznaczona społecznym osądem, jest w rzeczywistości żyznym gruntem, na którym kobieta buduje swoją autentyczną jaźń, integruje swój wewnętrzny pierwiastek męski, animusa, stając się swoją własną siłą i ostoją, i odważnie konfrontuje się z cieniami, które prowadzą do prawdziwej integralności. Jej siła nie jest barierą, która odpycha, lecz potężnym magnesem, który przyciąga do niej autentyczne doświadczenia i relacje, które rezonują z jej wewnętrzną prawdą. To nie jest kobieta czekająca na kogoś, by stać się kompletną.
Ona już kwitnie, pełna życia, samodzielnie. Jest latarnią indywiduacji, inspiracją dla nas wszystkich do poszukiwania wewnętrznej integralności, niezależnie od ścieżki życiowej, którą podążamy, czy statusu związku. Jej życie jest żywym świadectwem, że prawdziwa moc kobieca nie potrzebuje zewnętrznego potwierdzenia ani cudzego dopełnienia. Ona emanuje z wnętrza, ze strefy niezależnej autentyczności, której nic nie może złamać. Jeśli jesteś kobietą, która podąża tą ścieżką samotności i samopoznania, lub jeśli czujesz się do niej wezwana, by odkryć swoje wewnętrzne królestwo, podziel się w komentarzach poniżej jednym słowem, które najlepiej opisuje największą siłę, jaką odkryłaś w swojej podróży samotności. Twoje doświadczenie jest cenną inspiracją. Podziel się tym filmem z jedną, szczególną kobietą, którą podziwiasz za jej odwagę bycia całością w sobie, aby i ona mogła rozpoznać i celebrować swoją własną, ukrytą siłę. Pozwólmy, by ta prawda dotarła do serc wielu. Pamiętaj, twój dom jest twoim self, a on jest nienaruszalny, kompletny i zawsze obecny. Jesteś całością, jesteś potężna i ta moc, odkryta w ciszy twojego wnętrza, emanuje z ciebie, stając się światłem dla świata.